Spotkaliśmy się dzisiaj w takiej uroczystej chwili wbicia pierwszej łopaty na budowie Szpitala Biziela. Jest to rozbudowa całego kompleksu o kolejny budynek. Budynek ma osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Znajduje się w nim blok operacyjny, jedenaście sal operacyjnych. Na dachu zlokalizowane będzie lądowisko dla helikopterów, które pozwoli na bezpośredni transport pacjentów windą do szpitala, co znacząco poprawi pracę szpitala, ponieważ obecnie lądowisko jest zlokalizowane na zewnątrz.
Dzisiejszy dzień to święto dla szpitala, dla wszystkich pracowników, ponieważ my długo oczekiwaliśmy na ten moment, żeby w końcu wbić łopatę, żebyśmy mieli tą perspektywę i szansę na to, że będzie nowy budynek w naszym szpitalu i żebyśmy mogli się wszyscy z tego powodu cieszyć i my się cieszymy.
Teraz w końcu ruszamy z tą główną częścią, z budową nowego obiektu, nowego budynku. Dzięki temu pacjenci będą mieli lepszą sytuację, lepsze warunki leczenia. Personel też będzie mógł lepiej służyć pomocą i lepiej móc leczyć.
Budowa wyzwaniowa, natomiast przez nas dobrze rozplanowana, dobrze przemyślana. Myślę, że tutaj szpital też będzie nas wspierał, w związku z czym wszystko zmierza w dobrym kierunku i powinniśmy to sprawnie i terminowo zrealizować.